Gamivo to platforma transakcyjna dla gier, a także towarów cyfrowych. Spółka złożyła do Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie wniosek o wprowadzenie akcji i planuje zadebiutować na NewConnect w ciągu kilku najbliższych tygodni. Dziś moimi i Państwa gośćmi będą pan Mateusz Śmieżewski, prezes zarządu Gamivo. Dzień dobry, witam panie Mateuszu.
Dzień dobry.
I pan Tomasz Lewandowski, członek zarządu spółki. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Na początku chciałbym, abyśmy przybliżyli nieco naszym widzom samą działalność spółki. No i tutaj, panie Mateuszu, pytanie do pana, czy mógłbym prosić o takie kilka zdań dosłownie podsumowania tego, czym na co dzień się zajmujecie?
Oczywiście, Gamivo działa na rynku e-commerce'owym i gamingowym od 2017 roku. Team założycielski obejmował menadżerów wszechstronnie doświadczonych na rynku gier. Spółka powstała przy wsparciu funduszu venture buildingowego Tar Heel Capital Pathfinder. Gamivo to w zasadzie platforma do handlu grami i towarami cyfrowymi, łącząca sprzedawców i klientów z całego świata. W jednym miejscu gracze mogą znaleźć gry na każdą platformę gamingową, czy będzie to konsola, czy PC. Wybierając z dziesiątek tysięcy ofert, mogą znaleźć gry w najlepszych cenach.
Jasne. Chciałbym dopytać właśnie o same produkty, ale prosiłbym jeszcze o krótkie wyjaśnienie, co mamy na myśli mówiąc towary cyfrowe.
Są to gry w wersjach cyfrowych, klucze aktywacyjne do popularnych platform, gdzie gracze mogą aktywować swoją grę cyfrową i grać na wybranym sprzęcie.
Jasne. Panie Mateuszu, wchodziłem w ostatnim czasie właśnie na platformę, widziałem bardzo wiele znanych tytułów, no ale gdybyśmy już zobaczyli tak globalnie, czy na platformie Gamivo możemy zakupić wszystkie tytuły, te, które załóżmy w ostatnim czasie miały swoje premiery, czy w jakimś stopniu dostępność do poszczególnych produkcji jest ograniczona?
Gamivo jest zdecydowanie najlepszym miejscem, żeby kupić gry z różnych kategorii. Mamy gry, które są nowymi premierami, mamy również starsze gry, które są wciąż na topie, jeżeli chodzi o popularność, takie jak Minecraft czy GTA 5. Oferujemy również oprócz gier cyfrowych oprogramowanie, a także karty doładowujące do znanych platform streamingowych czy sprzedażowych.
A na czym zarabia spółka tak właściwie?
Więc Gamivo jest usługodawcą. Świadczymy usługi dla odbiorców, którzy po jednej stronie są to sprzedawcy, dystrybutorzy, po drugiej stronie odbiorcy końcowi, którzy przychodzą na platformę dokonać zakupu konkretnej gry, konkretnego produktu. Jeśli chodzi o pierwszą grupę, czyli dostawców, tutaj oczywiście takim istotnym i najważniejszym źródłem przychodu jest prowizja, którą naliczamy w momencie, kiedy dokonywana jest sprzedaż produktu. Oczywiście nie jest to jedyne źródło, jeśli chodzi o dostawców towarów. Dostarczamy także dla nich dodatkowe usługi, takie jak możliwość wypromowania swoich produktów, dedykowane strony ofertowe. To oczywiście wiąże się również z opłatami. Z drugiej strony mamy klientów, dla których świadczymy usługi upsellingowe, cross-sellingowe, czyli w ramach standardowego zakupu gry oferujemy takim klientom dodatkowe usługi. Jedną z takich ofert jest właśnie Gamivo Smart, model subskrypcyjny, który wdrożony został w 2019 roku i zdobywa bardzo dużą popularność, jeśli chodzi o stronie klientów.
We wstępie wspomniałem o tym planowanym debiucie na parkiecie NewConnect. Tutaj komunikujecie Państwo kilka tygodni, więc czy moglibyśmy w jakiś sposób, nie wiem, sprecyzować tę datę debiutu? No i dlaczego w ogóle spółka zdecydowała się na taki krok?
Tak, złożyliśmy do Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie wniosek o wprowadzenie akcji do obrotu wraz z dokumentem informacyjnym. Gamivo planuje zadebiutować w ciągu najbliższych kilku tygodni. Gdy tylko będziemy mieli więcej informacji na ten temat, to oczywiście przekażemy. Debiut na NewConnectie jest pewnym zwieńczeniem naszego etapu rozwoju. Pomimo relatywnie krótkiej historii na rynku osiągnęliśmy już mocną pozycję.
Tak, jeśli chodzi o powody, dla których podjęta została taka decyzja.
Panie Tomaszu.
Pierwszy powód, inwestor finansowy, fundusz Tar Heel Capital Pathfinder podjął decyzję o sprzedaży posiadanych części, posiadanych akcji po 2 latach rozwijania projektu, jakim jest Gamivo. Spółka oczywiście jest dochodowa, jednak w przypadku dużych projektów, które planujemy realizować, bądź potencjalnych akwizycji, napływ zewnętrznego kapitału na pewno będzie czynnikiem, który przyspieszy i realizację projektów, i ich wdrożenie, i realizację założonych celów. I takim ostatnim elementem, który tutaj przyświecał przy podejmowaniu tej decyzji, jest wzmocnienie wizerunku i uwiarygodnienie spółki, czy to zarówno w oczach potencjalnych partnerów biznesowych, dystrybutorów, deweloperów, jak i w kontekście zatrudnienia specjalistów.
zbudowania, że tak powiem, silnej, silnej pozycji, jeśli chodzi o markę Gamivo, więc tutaj rozpoznawalność jest także jednym z powodów, dla którego rozpoznawalność marki, jednym z powodów, dla którego podjęliśmy decyzję o debiucie na giełdzie.
Panie Tomaszu, wspomniał Pan przed momentem, że spółka jest dochodowa. Wcześniej pokrótce powiedział Pan właśnie, co wpływa na przychody, na czym spółka zarabia. Dlatego prosiłbym o komentarz wyników finansowych odnotowanych przez spółkę w całym 2020 roku, może o jakieś zestawienie z rokiem 2019 roku. Jak spółka poradziła sobie w roku bardzo trudnym z punktu widzenia gospodarczego, no bo przecież mieliśmy do czynienia przez blisko 9 miesięcy z pandemią koronawirusa.
Tak, oczywiście rok 2020 charakteryzował się bardzo, bardzo dużymi wzrostami, jeśli chodzi o obrót, który generowała platforma. W porównaniu do 2019 roku jest to ponad 100% wzrost i wynik na poziomie 160 milionów złotych obrotów w 2020 roku. Tak naprawdę w każdym aspekcie, w którym funkcjonujemy, odnotowujemy takie znaczące wzrosty. Trendy te kontynuowane są w 2021 roku, więc bardzo pozytywnie patrzymy w przyszłość, szczególnie biorąc pod uwagę to, że wiele pomysłów oczekuje na wdrożenie, wiele projektów, więc na pewno tutaj zaskoczymy pozytywnie naszych klientów, zarówno od strony sprzedawców, jak i klientów końcowych.
Panie Tomaszu, chciałbym jeszcze na moment przy tych wynikach finansowych pozostać. Jaki jest udział poszczególnych krajów w przychodach, w zyskach odnotowanych przez spółkę w 2020 roku?
Tak, jeśli chodzi o udziały takie na świecie i zasięgi, istotnym rynkiem jest Ameryka Północna i tutaj w szczególności Stany Zjednoczone. Jeżeli mielibyśmy tutaj ustawić takie top 5, to Stany Zjednoczone będą właśnie w tej pierwszej piątce. Na kolejnych miejscach Europa i tutaj rynek niemiecki jest takim rynkiem dominującym, Francja i Wielka Brytania. Więc jeżeli mielibyśmy tutaj spojrzeć na to, jakimi zasięgami globalnie docieramy do jakich krajów, to właśnie to będą Stany Zjednoczone na pierwszym miejscu, Niemcy, Wielka Brytania i Francja.
Wiemy już, jak wyglądał 2020 rok z punktu widzenia samej działalności finansowych spółki. Natomiast rozpoczęliśmy nieco ponad 2 miesiące temu rok 2021 i jak ten rok może wyglądać z punktu widzenia szans i zagrożeń właśnie z punktu widzenia Gamivo?
W 2021 roku mamy dosyć ambitne plany na rozwój. Oprócz rozwoju aktualnych funkcjonalności, o których wspominał już Tomasz, mamy również w planach wdrożenie produktów fizycznych na platformie, to jest gier pudełkowych na konsole, akcesoriów gamingowych, sprzętu elektronicznego, a także odzieży sportowej. Gamivo będzie miejscem, w którym każdy gracz będzie mógł pozyskać wszystko, czego potrzebuje do rozwijania swojej pasji, od gry po koszulkę swojego ulubionego zespołu sportowego. Dodatkowo planujemy ekspansję na nowe rynki, przedstawienie nowych wersji językowych strony, ponad 5, które już oferujemy w tym momencie, a także rozpoczynamy pracę nad aplikacją mobilną, która poszerzy doświadczenia zarówno kupujących, jak i dostawców.
Panie Mateuszu, a jak wygląda z punktu widzenia Gamivo rynek i cała konkurencja na rynku naszym polskim, na rynkach zagranicznych? Czy to nie jest tak, że w jakiś sposób, biorąc pod uwagę popularność branży gamingowej, ta konkurencja jest już bardzo duża, czy też jest jeszcze miejsce na tym rynku i bez problemu kawałek tego dużego tortu możecie ugryźć i ten kawałek może być coraz większy w kolejnych latach?
Oczywiście istnieje kilka konkurencyjnych platform na rynku globalnym, jednak to, co nas wyróżnia na ich tle, to nastawienie na klienta i dostawcy, czyli stawiamy ich w centrum naszej uwagi. Dla klienta w porównaniu do konkurencji oferujemy najniższe ceny, zdecydowanie najniższe ceny, a także dodatkowe usługi, których nie znajdą nigdzie indziej. Natomiast z dostawcami pracujemy od samego początku bardzo blisko, biorą oni udział w budowaniu platformy i zapewniamy im wszystkie narzędzia, które potrzebują do skutecznej sprzedaży swoich produktów. Sam rynek gamingowy jest ogromnym rynkiem, rośnie z roku na rok. W 2023 ma osiągnąć wartość ponad 200 miliardów dolarów. Także z optymizmem patrzymy na Gamivo i naszą przyszłość na tym rynku.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziś moimi Państwa gośćmi byli pan Mateusz Śmieżewski, prezes zarządu spółki Gamivo, a także pan Tomasz Lewandowski, członek zarządu spółki. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy, pozdrawiamy również.
Dziękuję.